Dobry.
Okej, dzień dobry, witam was. Riverhead, możecie się przedstawić?
Zbychu.
Artur.
Bartek?
Witas.
Okej, dzięki. Y, Jesteście pierwszym zespołem, który rozpocznie tegoroczne Technikalia, który otworzy ten, tą edycję. Jak się czujecie z tym?
No kurczę pieczony, no bardzo fajnie, no jakby to ująć. <laughs> Wesoło, zagramy, będzie fajnie.
Scena fajna, ludzi trochę jest, więc myślę, że będzie dobrze.
No będzie, będzie rock and roll.
Pogoda ładna.
Okej.
Jak będzie głośno, będzie dobrze.
Okay.
Ma być głośno.
<laughs>
Co przygotowaliście na dzisiejszy wieczór?
Kurczę pieczony, no parę rock'n'rollowych numerów.
No na, na dziś w sumie nic specjalnego, ale mamy nowy numer, który gramy dzisiaj po raz drugi na, y, przy publiczności.
E,
Y, został bardzo dobrze odebrany y, na ostatnim koncercie, któryśmy to grali w piątek? Przedwczoraj, tak. Mamy nadzieję, że spodoba się i tutaj.
Idziemy za ciosem.
Okej. Za sobą już macie występ w Kwadratowej. Jak układa wam się współpraca z samorządem?
Mm, to ja. No,
Zaprosiłbym was na, na tegoroczne technikalia.
e, znakomicie. Tutaj chcielibyśmy im bardzo serdecznie podziękować. E, otóż u, współpraca układa się znakomicie. Bardzo się cieszymy, że e, w tym pierwszym roku naszej owocnej e, i długiej, jak mam nadzieję, współpracy e, występujemy na tak znakomitych imprezach i po prostu będziemy mogli nakupić dla szatana na Politechnice.
A kto tego, przepraszam, będzie słuchał i oglądał?
Studenci!
Studenci będą słuchać.
Tak jest, to jest do nich właśnie.
No to słuchajcie, kurde, wpadajcie na nasze koncerty, będzie rock'n'rollowy wpie... A to się wytnie, prawda?
Nie wytnę się, teraz pytanie właśnie a propos następnych koncertów, waszych planów po technikaliach.
dwudziestego pierwszego gramy w Elblągu, czwartego czerwca zapraszamy na Gdynia Blues Festival.
Naszych planów?
Rozpoczynamy imprezę w sobotę, drugiego dnia.
O godzinie szesnastej po nas występuje zespół Cree.
Tak, między innymi.
Eee, następnie dziewiątego czerwca gramy w gdyńskim Roxie. Eee, razem z kapelą Blue Jay Way, również z, Gryni, z Gdyni.
Pozdrawiamy.
Fajne ziomki poniekąd, młodzi.
A jak coś się jeszcze urodzi, to na pewno będzie na MySpace'ie informacja.
Mamy MySpace'a, zapraszamy na MySpace'a.
Jo, może w końcu uda nam się stronkę zrobić.
Tak jest. Eee, jak ktoś chce do, na nas trafić, to w w w kropka myspace kropka com slash Riverhead Gdynia pisane razem.
Riverhead Gdynia. Bądź też Facebook, polecamy się.
Tak jest.